Domówki mimo pandemii. Wiele interwencji, surowe kary. Koronawirus we Włoszech, wysokie kary dla uczestników domówek. Po 400 euro, takie kary wymierzają włoscy policjanci i karabinierzy uczestnikom zabronionych w czasie pandemii COVID-19 imprez w domach. W piątek funkcjonariusze w Rzymie interweniowali m.in. na urodzinach 20-latka. 17 studentów zgromadziło się w 40-metrowym mieszkaniu w dzielnicy Trieste w Wiecznym Mieście, do którego weszli karabinierzy, podały w sobotę stołeczne media. Wszyscy otrzymali kary za złamanie przepisów o walce z pandemią. Patrol został wezwany o północy przez sąsiadów, którzy skarżyli się na hałasy dochodzące z jednego z mieszkań. Okazało się, że świętowano tam 20 urodziny gospodarza. W centrum stolicy Włoch policjanci interweniowali w wynajętym apartamencie, w którym bawiło się kilkanaście osób. Gdy do niego weszli, niektórzy uczestnicy prywatki schowali się na tarasie, gdzie również zajrzeli funkcjonariusze. Wśród ukaranych są nieletni. Takich interwencji w Rzymie było w ostatnim czasie wiele. Kilka dni wcześniej na jednym z przerwanych przez policję przyjęć było 34 studentów, wśród nich cudzoziemcy.